Выключу, пока тут кое-что.
Саша!
Мам, я не выключу.
Сейчас выключу я, и компьютер вообще не включится никогда.
Да я хочу, мама, Да я хочу тут кое-что сделать, подожди.
Саша!
Мам, ради бога, подожди.
Ничего делать не надо, надо выключить.
Да это быстро!
Надо выключить.
Нет!
Да.
Нет!
На обмеження Сашко реагує протестом.
Выключай.
Нет!
И не кричи, пожалуйста.
Достала!
Не кричи!
Не выключу.
Значит, я выключаю.
Мам!
Значит, я сейчас выключаю.
Мам, я хочу тут только почитать.
Не выключить.
и всё. Мама, я хочу почитать и все, и выключу.
Не выключить.
Для хлопця це виявилося повною несподіванкою.
Заткнись!
Тише.
Заткнись!
Что?
Почему у меня такой дурацкий интернет? Из интернета ноль. Где мои сайты?
Witam, jestem Brudny Dres, raz, dwa, trzy. To
Adam Nowak.
jest jego nick na YouTubie. Proszę go wszyscy oglądajcie, bo on dopiero co zaczął.
No, po prostu.
Zaczął. I to jest mój bardzo bliski kolega. Mieszkamy koło siebie, no, następne drzwi. No on dzisiaj robił wszystkie triki, łącznie ze skateparkiem, bo to było w skateparku taki waterpark i tam był, i łącznie z ulicą, naszą, no. To życzę powodzenia.
Do widzenia. Na razie.
Jeb z łokcia, yo yo. No, siedzimy sobie tutaj w samochodzie i muza na full. Jesteśmy tutaj, no i pompa, Bujak, Krawczyk, Jędrzej, Gimbusy. Jest dobra pompa, polecam to na świecie. Dzisiaj pozdrawiam was, wasz Bujak TV. Prawdziwa gangsta to moja mama, mamo, cicho bądź, bo to się nagrywa. Cicho bądź, bo zaraz szklanką rzucę, bo zaraz szklanką rzucę. No cicho. Mamo, cicho bądź, mamo, cicho bądź, bo zaraz lekarstwem w ciebie rzucę.
Zgłupiałeś, Michał, do reszty.
Mamo, cicho bądź, bo zaraz powrotu dostaniesz, bo to się nagrywa.
Co ty robisz? Co ty robisz?
Na YouTube'a.
Zgłupiałeś, nie będziesz tego nagrywał na żadnego YouTube'a.
Tak, o, ale ja śpiewam piosenkę i to się nagrywa.
Siedzę tutaj, wyzywam cię, odejdź stąd, bo zaraz pierdolę cię. Odejdź ode mnie, to się nagrywa na YouTube'a i innych dla moich fanów.
Człowieku!
Nie dotykaj mnie, ty.
Nie będziesz tego umieszczał na żadnym...
To się będzie to ja to umieszczę. No i trudno, masz stąd wyjść, bo zaraz szklanką rzucę. Jestem prawilnym ziomeczkiem, a ty nie. Odejdź ode mnie. Wyjdź stąd!
Przestań!
No i tak właśnie tu jest. Moje ziomeczki, prawilna gangsta.
Jezu!
Won stąd, bo zaraz ci pierdolę w łeb. Z mojej chusteczki. No. Bujak stworzył ten kawałek tylko dla prawdziwych gangs. Tylko dla prawdziwych gangs pozdrowienia. Reszta nasza do szkoły jak frajer. Odejdź stąd. Cześć.
Opętało cię coś.
Tak, opętał mnie szatan. La, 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 la.
Robisz z siebie idiotę, nie będziesz tego...
Dla prawdziwej gangsty zaraz.
To dosyć tego.
Zamknij się, cicho, przestań.
Jest środek nocy, nie.
Nie, ale mamo.
Nie, jest przeginasz.
Ale kurwa, ja śpiewam piosenkę.
Nie będziesz tego umieszczał na internecie.
Ja to umieszczę, przykro mi, tylko pogarszasz swoją sytuację.
Ty pogarszasz. Jezus, Michał, jesteś załamany.
Weź stąd, wypierdalaj stąd, bo chusteczką rzucam w ciebie. Odejdź co?
Nie będziesz tego umieszczał. Nie.
Umieszczę to. Nagrałem cię na internet.
Jestem załamana, Michał.
Wyjdź stąd.
Nie, jestem załamana. Masz tego nie umieszczać.
Ale zaraz to umieszczam. Ponieważ było trzeba się nie odzywać i być cicho. Będziesz w internecie, przykro mi.
Michał, weź.
Idź stąd. Wyjdź stąd, tylko pogarszasz swoją sytuację.
Weź to.
Nie!
Co ty robisz?
Wyjdź stąd.
Nie wyjdę, bo ja śpię, rozumiesz? Jak ty...
Wyjdź stąd! Ja śpiewam piosenkę. Zjebałaś wszystko.
Nie możesz wypowiadać, że Perza, rozumiesz? Nie możesz wypowiadać nazwisk.
Ale ja śpiewam piosenkę i że pozdrawiam prawilnych ziomeczków, a innych nie wolno lubić.
Co ty zgłupiałeś?
No, odejdź stąd.
Masz tego nie umieszczać na żadnym internecie.
Ups, już się umieszczę.
Tu się puknij w łeb, głupi po prostu. Pogarszasz swoją sytuację, Michał.
Idź stąd. Powiedziałem, mamo, idź stąd.
Ja nigdzie nie idę, bo ja idę spać, rozumiesz? I mnie nie wkurwiaj. Proszę wyjść z tego pokoju.
WON! Kurde ręka! Nie szarpaj, nie zarabia.
Masz wyjść z tego pokoju po prostu. Ja mam tego dosyć, Michał. Po prostu przeginasz.
To się nagrywa, mamo.
No to niech się nagrywa, mam to w dupie po prostu i przesadzasz, wiesz. Robisz z siebie idiota.
Idź spać. Idź spać.
Masz wyjść z tego pokoju.
Idź spać.
Nie rób z siebie idioty.
Idź spać. To zaraz ci chusteczką rzucę.
No to rzucaj, chusteczkami rzucaj wszystkim po prostu, rzucaj.
Już rzuciłem. Wszystkim, nawet szklanką z piciem.
Rzucaj po prostu, pokazuj, że jesteś idiotą.
Ja nie jestem, mamo, idiotą. Maścią w siebie rzucę.
Weź, przestań już po prostu. Proszę to wyłączyć i wyjść z tego pokoju.
Czas umierać. Idź stąd.
Wyjść?
Powiedziałem, idź stąd!
Drzyj się głośniej.
Idź stąd.
Drzyj się głośniej.
Dobra, koniec, bo moja mama coś tu pierdzieli o jakimś pisie. Z bani, pozdro 600.
Mama, nie przeszkadzaj mi grać.
Ja muszę iść na pole. Coś porobić.
Dzień dobry. Nazywam się Weronika Kowalska. Mam 10 lat. Odejdź, zasłaniasz. Będę mówić dzisiaj o makijażu. Chodzi mi o makijaż 10-latki. Oglądałam na YouTube filmik o takiej dziewczynie, która w życiu powiedziała, że 10 lat to o wiele za mało, żeby jeszcze się malować. Uważam, że jest debilką. Można to robić, malować się od 7 lat. Ona jest psychiczna i jej matka jest też psychiczna, która... Bo ta dziewczyna ma już 13 lat. Jej matka nie pozwala jej się malować. Tak, jakaś patologiczna rodzina. Nie wiem, czy jej matka w ogóle się maluje. Jeżeli uważa, że 13-latka nie powinna się malować, to popełnia błąd. Bo ja od pierwszego gimnazjum będę się malować do szkoły. Cicho! A jeżeli nauczycielka powie mi, żebym zmyła, to na pewno mi tak nie powie, ponieważ ja będę robić taki makijaż, żeby nauczycielki nie zauważyli. Ale ja mało się słucham mamy, dlatego uważam, że nikt mi nie przeszkodzi w malowaniu się w gimnazjum. No to w takim razie nie będę chodziła do gimnazjum, to od 7 klasy będę się malować. No a kto mi zabroni? Przecież...
A ja ci zabronię.
A ty to sobie możesz, wiesz. No dobrze. A ja sobie aż pomalowałam. Teraz, proszę, to jest moja kosmetyczka, widać mój makijaż. I chciałam powiedzieć, że niektórzy nawet powinni malować się jeszcze mocniej. Odejdź, Zenek, no przepraszam, zwierzęta przyszły. Więc nie wiem, dziewczyna w moim wieku nie powinna się malować mocniej. Ani trochę lekko. Na tym kończymy. Dziękuję. Do widzenia. A, jeżeli chcesz zobaczyć następny filmik, to chcę 0 takich łap, a około 20 takich łapek w górę. Jeżeli zobaczę chociaż jedną taką, no już nigdy nie zobaczycie ani jednego filmiku. Nie będę walczyć, to wy macie walczyć.
Dobra.
P-A-P. I have a pen. I have an apple. Apple pen. I have a pen. I have pineapple. Pineapple pen. Apple pen. Pineapple pen. Pineapple apple pen. Pineapple apple pen.
No to jest najlepsza piosenka, jaką w życiu słyszałem.
Kto nie skacze, ten za